Za chwilę odrestaurowany pomnik dzięki pomocy oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku zostanie odsłonięty i poświęcony.
Zanim przekażemy głos organizatorom, przypomnę Państwu, że Powstanie Styczniowe z lat tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na terytorium Królestwa Polskiego, a w kolejnych miesiącach objęło swym zasięgiem Litwę, Białoruś i część Ukrainy. W trakcie dwuletnich zmagań militarnych z armią rosyjską.
To miejsce jest dla nas bardzo ważne, ponieważ tu leżą nasi bohaterowie, ci, którzy przelewali krew za naszą ojczyznę. Są wśród nich leśnicy, bo w powstaniu w tej bitwie brali udział leśnicy, słuchacze Szkoły Leśnej Sokółki pod dowództwem Walerego Wróblewskiego, leśnika, który był kierownikiem tej szkoły, był dyrektorem na, na tej ziemi. Dlatego jesteśmy bardzo tutaj zobowiązani do pielęgnowania, do dbania o to miejsce. Bardzo się cieszę, że jest nas aż tak dużo, że przybyliście Państwo, żeby tutaj z nami razem uczcić pamięć tych, którzy tutaj polegli. Szczególnie dziękuję tutaj Nadleśnictwu Waliły za organizację, Ekologicznemu Forum Młodzieży za zaangażowanie.
Tutaj, jak i wszędzie, gdy mówię o powstaniu styczniowym, przypominam o tym, że jesteśmy kolejnym ogniwem w łańcuchu pokoleń. Dokładnie co do dnia, sto sześćdziesiąt lat temu, w tym miejscu, na tym uroczysku, w, w zdecydowanie mniejszej, w mniejszej grupie powstańcy styczniowi stoczyli walkę z armią Imperium Rosyjskiego. Te pomniki, te miejsca pamięci to są kotwice, które przypominają nam, jak wiele krwi polskiej musiało wsiąknąć w ziemię, byśmy teraz mogli mówić w wolnym kraju, w polskim.
Przytoczę słowa pieśni księdza Karola Dąbrowskiego. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana. Ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Stoimy przy pomniku upamiętniającym wielkie wydarzenie bitwy pod Waliłami.
Tych, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Śmiertelności i chwały. Pobłogosław ten odnowiony pomnik i krzyż.
Który stawiamy dla uczczenia poległych powstańców styczniowych. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili.
Tą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego stajemy do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem o niepodległość Rzeczpospolitej. Mieszkańcy Białostocczyzny, żołnierze, aby złożyć hołd tym, którzy w styczniowe dni tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku stanęli do heroicznego boju o niepodległość Polski. Walda Traugutta, Rafała Krajewskiego, Jana Jeziorańskiego, Józefa Toczyskiego i Romana Żulińskiego, którzy zostali straceni na szubienicach Cytadeli Warszawskiej przez carskich oprawców. Stańcie do apelu! Wzywam konspiratorów i członków pierwszych władz powstańczych, kapitana Jarosława Dąbrowskiego, Stanisła-, Stanisława Szwarce, Oskara Awejdę, Agatona Gillera, Józefa Kajetana Janowskiego, Władysława Daniłowskiego, Karola Ruprechta.
Do salwy! Honorowej! Trzyma! Walu! Salwo! Marsz! Walu! Salwo! Marsz! Walu! Salwo!
Wszyscy, to jest, to jest jedna grupa.
Tak, oni wszyscy razem.
Krajowy Związek, Związek Żołnierzy.
Yy, Wojewódzka Rada Kombatantów już jest i byłych żołnierzy.
Krajowy.
Przepraszam.
Chłopaki, pani musi, aby co? Jak zaraz
Koło, koło fortuny dla seniorów.
Tutaj? Nie, ta wiedza.
Może teraz się
No to, a to właśnie co mamy zrobić?
Teraz, to teraz jak to ucho by było? Ucho.
No może najpierw...
Pocztą, z pocztą współpracowaliśmy przy wydaniu z okazji dzisiejszej
Dobrze. Co było bezpośrednią przyczy- przyczyną wybuchu do chłopcy malowani?
Widzimy się,
Idą za tobą idą chłopcy malowani.
Edukacyjne damy, żeby sobie otworzyć do szkoły. Bardzo ciekawe materiały.
I zawsze coś wyjdzie czasem, nie?
Michał, żałuj, że nie
Ale poprosiłem.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Poczet z flagą narodową wystąp.
Przyrody, ale wspominając tragiczne i bolesne, choć pełne chwały wydarzenie, jakim jest bitwa pod Waliłami przed stu sześćdziesięciu laty, chcemy zwrócić się do Boga w modlitwie dziękczynienia za naszą wolność, ale też w wołaniu o to, by
Nie oznajmiły. I wywiązała się bitwa pod dowództwem także Walerego Wróblewskiego, inspektora Szkoły Strzeleckiej Sokólskiej. Bitwa była skazana na niepowodzenie, godzinę czasu. trzydziestu dwóch pozostało na polu, reszta, bo zostały tabory i wozy przez Moskali zajęte.
Na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię.
Wyzujcie, wszyscy w Chrystu, nie ma żadnej zapory. Niech tak mogą straż upada i bramy straże, a ponad jej głową znowu swobodnie orzeł biały krąży, przed ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.
Dyrektora Szkoły Podstawowej w Chełmkach koło Ełku.
Dajcie spokój. Ale trzeba sobie poprzypominać trochę. O co pytanie? Kto był pierwszym dyktatorem?
Tak? Tak. A może jakie to, pamiętasz, jakie to zwierzątko? O tutaj?
No to co, to nie łoś, tylko
O tutaj masz.
Kręćcie kołem.
Tak, tak.
Teraz losujecie ochronę przyrody.
Nie, to Kuba, to Kuba. Wiesz, to się wydaje, że takie łatwe.
Bardziej się sugerowała podłożem. Kręcimy, kręcimy.
Dobra, nie przeszkadza.
Nie, trzeba. Tak, tak, korona, tak, dokładnie.
To za koronę? Mogę?
Dobrze.
Jeszcze?
Proszę śmiało.
To ja dwa, to ja dwa, bo ja
Póki jeszcze są.
Mamy jeszcze do wyboru dwie inne gry.
Ale pan nie powiedział. No, przychodzi na kolegę.
Nie, nie, Graj o misia, no.
Trzeci grał. Ja muszę jeszcze jak...
Przed powstaniem również.
Daj jeszcze jeden, bo tak wiesz co? Jeden. Wiesz co, może będzie źle trzymać.
Można się dogadać.
Proszę, to jest jedna. Dwa kubeczki, żeby nie grzało w rączki.
Zaraz. Tak, ma, mama jeszcze kontrolowała.
Do wsi Sokołda i to było ich pierwsze pokazanie się publiczne. Nieprzypadkowe zresztą. Dlatego, że Sokołda, to co wspomniałem, była miejscem bitwy podczas powstania listopadowego. Tam poszukiwaliśmy tej mogiły zbiorowej, o której pamięć zaginęła. To ogromna symbolika tego wydarzenia, ponieważ powstańcy dlatego tutaj właśnie weszli do wsi uroczyście, uformowani jak wojsko, czytali manifest narodowy i z pewnością, choć kronika
Na wojenkę szli ojczyźnie służyć, wicher wiał im w oczy od rozstajnych dróg. Niebo się nad nimi zaczynało chmurzyć, pod deszczową bielonej izbie głową biło próg.
Jakieś ruskie po drodze. Mówią ludzie, że sporo ich się tu kręci.
Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej i wolił
Ale my nikogo nie widzieli. I tak już parę dni w drodze od... od...
Idą! Alarm w obozie!
i ich milczenie.
Ale na...
się Rosjanie przegrupowali się.
Cofamy się, cofamy się!
Bij zabij!
Piechota się cofa!
Na niego!
Cofamy się!
Przysięga, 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 przysięga.
W Polsce barwy na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę.
Zajmijcie pozycję.
Radziłem.
Takie coś można kupić. O.
Rosjanie mieli pod Piereciosami trzy działa. Prowadzili za sobą cztery, ale jedno ugrzęzło im w strumieniu. Nie zdołali go wydobyć od razu.
Nie, musi snajper trafić w ładunek.
Na pole bitwy, bitwy doprowadzili.
Brak oswojenia ze strzałami, ze śmiercią, z ranami. Dlatego też bitwa przebiegała w ten sposób, że powstańcy wzięci w krzyżowy ogień, przynajmniej lewe skrzydło powstańcze, dość szybko musiało się wycofać. Również na lewym skrzydle spanikowani powstańcy, kiedy padło kilku zabitych, kilku rannych, także budzi emocje, budzi wyobraźnię. Otóż Arabowicz opisuje, jak to Rosjanie wdarłszy się na pozycję powstańcze uprowadzili wozy.
Przyjdzie kiedyś, choć rzadko tak, chcę odwiedzić tych, którzy pragną już w niepokoju spokojny ład.
Będą wspominać nas, a my już w zachwycie w nieziemskim.